Gdzie w Gdańsku wypiłam najlepszą matchę w tym roku? Opowiem Wam o czterech miejscach, które skradły moje serce. Jeżeli szukacie dobrej, klasycznej matchy latte o głębokim smaku umami, to totalnie polecam wybrać się do 1505. To urocza, mała kawiarnia, która znajduje się w samym sercu Gdańska. Jeśli chcecie czegoś klasycznego z ciekawym twistem, to dobrze wspominam matchę z Fluffyco. Latem wypiłam tam matchę lawendową, która była głęboka w smaku, z fajnym kwiatowym posmakiem. Jeżeli za to szukacie ciekawych napojów z dodatkiem matchy, to moim ulubieńcem jest Sips, gdzie wypiłam przepyszną matchę na herbacie jaśminowej z matchową, kremową chmurką. Napój był delikatny, nieprzytłaczająco słodki, z wyraźnym kremowym smakiem matchy. A jeśli szukacie i klasycznej matchy, i ciekawych połączeń smakowych, to totalnie polecam wybrać się do Eklerowni na ulicy Wajdeloty, ponieważ miejsce to nie tylko oferuje dobrej jakości matcha latte, ale także ciekawe propozycje smakowe. Latem uwielbiałam matchę na kombuczy, a jesienią przypadła mi do gustu na soku jabłkowym, która mimo że jest na zimno, idealnie otula od środka. A jakie są Wasze ulubione miejsca z matchą w Gdańsku, które odwiedziliście w tym roku? Buźka, pa!